Prosty i niezawodny przepis na przepiórkę z P R L-u. Wystarczy jedna Franceska, Françoise, a po naszemu po prostu Frania. Do tego jeden litr ciepłej wody. Proszę bardzo. Wystarczy. Jeden litr zimnej wody. Dziękuję. Jedna miarka proszku do pieczenia, przepraszam, do prania. Wystarczy. Następnie trzy podkoszulki, najlepiej bawełniane oczywiście. Tak. Dwie pary skarpetek. Dwie pary kalesonów, mogą być trzy. Ewentualnie mogą też być figi, figi damskie. Jedna para spodni. Wszystko mieszamy. Następnie podłączamy do prądu. Czekamy około godziny. Następnie płukamy, suszymy na słońcu i gotowe. Spróbuj.